Panowie Jerzy, Tomasz i Adam weszli do finału.
Rekord wszechczasów. <clears throat>
W finale walczyć będą Jerzy Wierzbicki, Tomasz Orzechowski oraz Adam Mazur.
Orki balony, tak, dzisiaj musimy skończyć.
Himalaizm. W 2021 roku 10 obywateli pewnego państwa dokonało pierwszego zimowego wejścia na K2. Które to było państwo?
Jest to Nepal.
To byli Szerpowie, Nepalczycy. Żuchwa to szczęka dolna czy górna?
Jest to dolna szczęka.
Literatura. Który pisarz w końcu XIX wieku był bibliotekarzem w Polskim Muzeum Narodowym w Rapperswilu w Szwajcarii?
Był to Żeromski.
Ja pierdolę.
Trzy dobre odpowiedzi pan Tomasz teraz wyznacza.
Spróbuję na siebie.
Jak nazywa się melodia wygrywana przez mechanizm w zegarach?
Jest to kurant. Na siebie.
Chemia. Surowcem, z którego otrzymuje się włókna wiskozowe, jest celuloza, kazeina czy lateks?
Jest to celuloza. Spróbuję na siebie.
40 pod rząd jestem ciekawy.
W którym mieście są Muzeum Sztuki Nowoczesnej oraz Metropolitan Opera?
To będzie Nowy Jork. Na siebie proszę.
Czy w polskiej konstytucji jest zapis mówiący, że językiem urzędowym jest polski?
Tak, jest taki artykuł.
To jest 27 artykuł Konstytucji.
Proszę na siebie.
Który drapieżny ptak jest w nazwie Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego, młodzieżowej organizacji założonej w XIX wieku we Lwowie?
Gołąb.
Sokół. Na siebie.
Proszę podać imię tytułowej księżniczki Burgunda w dramacie Witolda Gombrowicza.
Iwona Księżniczka Burgunda. Na siebie proszę.
Ja pierdolę.
Od której figury geometrycznej ma grecka wielka litera delta?
Ona jest trójkątem. Na siebie.
W którym roku miała miejsce bitwa o Midway w czasie II wojny światowej?
Stoją jak debile, no a co mają zrobić?
Midway 1942.
Przecinak.
Pół roku po Pearl Harbor.
Na siebie proszę.
Afazja to jest zaburzenie słuchu czy mowy?
Afazja to jest zaburzenie mowy. Na siebie.
Jak nazywa się najdłuższa jaskinia na świecie?
To będzie pewnie jaskinia Mamucia w
Twoja stara. <laughs>
W stanie Kentucky w Stanach Zjednoczonych.
Stanach Zjednoczonych. To na siebie.
Film, który francuski aktor wcielił się w postać Krzysztofa Kolumba w filmie 1492 Wyprawa do raju.
To pewnie będzie Depardieu.
Gérard Depardieu.
Na siebie.
Jo, Depardieu.
W którym mieście odbyły się ostatnie przed II wojną światową Igrzyska Olimpijskie?
To był Berlin 36. Na siebie.
Lektury. Afryka nie jest miejscem akcji w pustyni i w puszczy, Księgi dżungli czy dżumy.
No to będzie Księga Dżungli. To na siebie.
Dynastie. Czy
Znaczy kurwa, ty za szybko jakby mój mózg nie jest w stanie to przeorać. Ale egoista? Stary! Idziesz po kurwa rekord wszechczasów pierdolnego 1 z 10. Miałbym w dupie kurwa swoich kolegów obok, niech sobie stoją. Ja jestem samolubem, przyszedłem kurwa wygrać tu pieniądze. Pierdolę mnie przeciwnik, który jest po mojej lewej i prawej.
przedstawiciele dynastii andegaweńskiej panujący w Polsce byli królami elekcyjnymi?
Nie, to nie była jeszcze lekcja. Na siebie proszę.
Geografia. Jak nazywa się jezioro, nad którym leży szwajcarskie miasto Lozanna?
Tanko, dziękuję serdecznie.
Będzie jezioro Genewskie.
Albo Lemańskie.
Gigachad.
Na siebie proszę.
W jakim miejscu astronauta Edwin Aldrin powiedział: piękny widok, wspaniałe pustkowie?
Księżyc. Na siebie proszę.
Ja
Jakiej narodowości był Anders Celsius, astronom, fizyk, twórca skali temperatury?
Celsjusz był Szwedem. Na siebie.
Panie Tomaszu, za nami 20 pytań. Pan ma 373 punkty. No i nie daje pan szansy konkurentom. Gramy dalej. Jak nazywa się sztuczny kamień imitujący diament? Modyfikowany tlenek cyrkonu.
Sztuk się wkurwił. Sztuk się wkurwił.
To jest cyrkonia. To na siebie.
Który marszałek Polski jest autorem słów: być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo, zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska.
A na siebie.
To powiedział Józef Piłsudski. Na siebie proszę.
Ile par skrzydeł ma chrabąszcz?
Chrabąszcz ma dwie pary skrzydeł.
Dwie skrzydła, nie?
Na siebie.
Polski teatr Stomil i Eleonora to bohaterowie sztuk Kartoteka czy Tango?
Tango.
Sławomira Mrożka.
Na siebie.
Język polski. Przez jakie U piszemy wyraz przysiółek?
Przysiółek przez U zamknięte. Tak, tak, na siebie.
Ubiory. Kłobuk i fedora służą do zakrywania której części ciała?
Głowy.
To są oczywiście kapelusze.
Nie?
Odpowiedź nie jest poprawna, choć wiadomo, że kapelusze służą do nakrywania głowy, ale pytanie było o część ciała, którą nakrywają kłobuk albo fedora. Odpowiedzią jest zatem głowa.
Aj kurwa to.
Pierwszy ten lepszy, dłonie na przyciskach, gramy. W którym państwie przed wprowadzeniem euro używano escudo? Pan Jerzy.
W Portugalii.
Kurwa, jest wypierdolaj, bo Tomkowi strika psujesz.
Historia Anglii.
Sznuk chyba się wkurwił, specjalnie mu nie zaliczył tego, że kapelusze. <clears throat> Tak mi się wydaje, że po prostu jak chuj chciał mu kurwa po prostu to wiesz, wkurwić go i mu rozjebać strika. No bo każdy wie, że kurwa kapelusze się nosi na głowie, nie? No nie, źle. Kapelusz pan powiedział. Wiadomo, że się nosi kapelusz na głowie, ale jesteś kurwa debil, powiedziałeś kapelusz. Nie no kurwa, tak, ale no oczywiście, no tak, no źle odpowiedział, okej, dobra.
Jak nazywa się rezydencja królów angielskich, której budowę rozpoczął Wilhelm Zdobywca?
Jest to Windsor.
Jest to Windsor.
Dobra, Jerzy, spierdalaj, Tomek wlatuje kurwa tutaj.
Tam język się pośliznął gdzieś na tym wyrazie. Kto pierwszy, ten lepszy. W których górach zginął pod lawiną kompozytor Mieczysław Karłowicz?
Tomek!
Pan Tomasz.
No i chuj. No i po sprawie już, koniec.
Które
O, co? Pana 3?
kolory widnieją na znaku drogowym oznaczającym drogę ekspresową?
Niebieski i biały. Poproszę jedynkę.
<laughs> Tak się zawahał. Chciał oddać pytanie, ale zobaczył, kurwa, ma 500 punktów, ja mam 10. Ja pierdolę, no nie wezmę go.
Kościoły i religię. Jak nazywa się żydowski nagrobek w postaci pionowo ustawionej kamiennej płyty?
Nie pamiętam.
To jest macewa.
A poproszę dwójkę.
<laughs>
Która narodowość stanowi większość ludności Kosowa?
Są to Albańczycy. Trójka.
Miary. Jak nazywa się anglosaska jednostka długości równa około 30 centymetrom?
Yard.
Stopa. Foot. Yard ma prawie metr.
O!
Poproszę jeszcze raz trójkę.
Film. Który polski reżyser jest autorem filmów Rok Spokojnego Słońca, Barwy Ochronne, Za ścianą?
Zanussi.
Zanussi. Krzysztof Zanussi.
No, poproszę dwójkę.
Ile stopni ma każdy kąt trójkąta równobocznego?
Wszystkie 60 stopni.
Trójka, proszę.
W którym wieku odkryto paleolityczne widła w jaskini Lascaux we Francji?
O, kurwa. 60?
W XIX wieku.
W XX, w 1940 roku.
Trójka, poproszę.
Jak nazywał się piękny młodzieniec, który został ukarany za nieodwzajemnienie uczuć nimfy Echo?
Adonis?
To był Narcyz.
Adam odjebany.
Jedynka.
No i kurwa, dobra, już teraz będzie bez skrupułów, już do końca zjebie.
Panie Jerzy, geografia Polski. W którym województwie leżą Turek i Jarocin?
W Wielkopolskim. Na siebie proszę.
Ale to już dwa pytania zostały, to tak.
A w którym powstaniu brała udział Emilia Plater?
W powstaniu styczniowym.
Listopadowym.
Czy on bekę pocisnął? Czy Tomasz pierdolnął tu bekę na pytaniu? Ej, kurwa, Tomek.
Listopadowym. Panowie Jerzy i Adam stracili wszystkie szanse. Szanse nadal ma pan Tomasz. Dawna polszczyzna. Świekra to dawne określenie matki czy siostry męża.
Odetchnął, no.
Matki męża teściowej.
Ma pan na koncie już 513 punktów, a ja już nie mam pytań, zatem za dwie zachowane
Ej, czyli w sumie znał odpowiedź na pytanie, ale złą odpowiedź dał. Tak to by zajebał, kurwa, 40 punktów pod rząd, jakby wszystko brał na siebie, nie? Tylko jak dajesz na siebie i masz oponentów, to jest też plus 20, jak nie nikogo, to plus 10. Ja
szanse dopiszemy panu jeszcze punktów 20 i z tym wynikiem umieszczamy pana na pierwszym miejscu listy zwycięzców. Teraz pojawi się pani Sylwia. O właśnie. Niesie podarunki dla
No i Sylwusia.
Bardzo.
finalistów.
O pierdolę, cukiereczki.
No ja muszę powiedzieć, że postawiliśmy wysoko poprzeczkę i ciekaw jestem, jakie będą dalsze odcinki tej serii.
Dziękuję.
Do zobaczenia.